Blok 910 MW. Wojna trwa pomiędzy Tauronem, Rafako. Niektórzy mówią, że to jest wojna polityczna wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości. Co można zrobić jeszcze w ogóle w tej sprawie? Czy Polacy mogą poczuć się zagrożeni, że ich bezpieczeństwo energetyczne gdzieś tam wisi na wosku i że blok 910 skończy jak elektrownia Ostrołęka?
No, na pewno jest to hańbą dla Polaków, dla naszych obywateli, ale też dla rządu, że taka sztandarowa inwestycja w energetyce jak blok energetyczny w Jaworznie no, nie działa dobrze, tak? Szwankuje i nie wiemy naprawdę, co się dzieje. Mówimy dość kłamstw, dość tego holego tańcu. Tauron mówi jakąś swoją prawdę, Rafako mówi jakąś swoją, natomiast prawnicy tego tematu nie załatwią, załatwią go inżynierowie. Już wystarczy nieszczęść. Jedno nieszczęście jest takie, że ten blok szwankuje. Nie dopuśćmy do kolejnego, że on w ogóle przestanie działać. Więc zróbmy wszystko, żeby inżynierowie siedli jak najszybciej do stołu, naprawili to, co jest do naprawienia, żeby ten blok produkował tanią, przyjazną energię. Ja przypomnę, że ten blok to zapotrzebowanie na 4-5% energii w kraju, więc nie bardzo dużo. Więc zróbmy wszystko, żeby działał, a w sądach to niech się właśnie prawnicy sądzą, a nie żeby jednej firmie groziła upadłość, a druga po prostu nie chciała już rozmawiać, tylko rzucała kwotami i straszyła pozwami.
A jak pan ocenia słowa pana premiera, który w jednym z wywiadów powiedział, że niech sobie obie spółki zatrudnią mediatora i się dogadają?
Słowa pana premiera o tyle są optymistyczne, że dąży do, żeby się ktoś pogodził. Natomiast to właśnie pan premier jest od tego, żeby te dwie spółki przywołać do porządku, bądź zaprosić do stołu i spowodować, żeby się porozumiały. Tauron jest nadzorowany przez ministra Sasina. Wiadomo, że to minister Sasin wskazuje prezesów spółki i kluczowe decyzje zapadają po konsultacjach z Prawem i Sprawiedliwością, czyli ministerstwami. Więc to właśnie klucz do rozwiązania leży w ręku rządu, pana Morawieckiego bądź pana Sasina, którzy podobno ze sobą za często nie rozmawiają. I tak się powinno wydarzyć. Nie, żeby sobie powołały mediatora. To premier czy minister Sasin powinien tym mediatorem być.